Witam w dzień kolejny. Dzisiaj otwieramy Shining Fates. Ale którą puszkę? Jeszcze jedna dojdzie zaraz. Tak, mamy trzy puszki. Teraz problem, od której zacząć. Zrobimy tak, jeśli wypadnie jedun-, jedynka lub dwójka, zaczynamy od tej. Dw-, trójka, czwórka zaczynamy od środkowej i piątka, szóstka zaczynamy od ostatniej. Kostka jest przygotowana, uwaga. Dwójka, czyli ta puszeczka. Odpadają. Proszę bardzo, w sumie to nie. Zrobimy małą reklamkę, pokażemy, jak one wyglądają. Niech sobie tutaj leżą na moich podstawkach pod karty. Dobra, i lecimy. Ty, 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 ty. Dobrze. Tak wygląda ta puszka. Jest niewielkich rozmiarów, zobaczcie, w porównaniu z dłonią. Co zawiera? Zawiera metaliczny żeton. On jest metaliczny, no, oficjalnie z połyskiem, ale to plastik. Tak wygląda. Kartę z grafiką z puszki. Porównajcie sobie. I dodatkowo dwa boosterki Shining Fates. Oczywiście oryginalne, w każdym znajduje się karta kodowa do gry online. No i co, klasycznie zaczynamy, chyba Charizarda zostawimy sobie na później, tak, kostka nie jest już potrzebna. Odkładamy, no i zaczynamy. Gdzie mój pomocnik? Tutaj jestem, dzień dobry. To nie mówiłem ja, tylko te nożyczki. Jasny kot. No nie, <laughs> myślałem. Zobaczymy, jak to wygląda. No, może będzie dobrze, ale dzisiaj odwrotnie. Nie będę liczył kart i przekładał ich, tylko zrobimy tak. O, tu mamy reverse holo. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. No i chyba będzie nie za ciekawie, z tego co widzę. Tak, no nie będzie szczęśliwie, ale no trafiły się karty, których nie miałem też. Dobra. Czyli tak, odkładamy sobie, gdzie ona była? Ten rewersik tutaj, powiedzmy. I lecimy teraz z Charizardkiem. Oby, oby się udało tym razem. Be. <laughs> Jest jasny kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz policzymy. Energia pierwsza. Zardzewiała tarcza. Czyli wszystko już wychodziło mi wcześniej.
No, o, i wyszły. Patrzcie, jaki piękny Frosmoth. I to jest rewersik. Tak wygląda. A tu, czy to jest rewersik? To jest holo. To jest hologram. A to jest rewers holo. O, pomyliłem się wcześniej. No i to by było na tyle. Pozostałe puszki do otwarcia kolejne, kolejnego dnia. Być może jutro, może za dwa dni. Zobaczymy. Na pewno w tym tygodniu. Do zobaczenia.